Partnerem strategicznym kanału Well Be Studio jest Catering Pomelo. Zdrowa i smaczna dieta pudełkowa z szerokim wyborem menu.
Cześć kochani, tutaj Karola, witam Was ponownie w Well Be Studio. Wiem, że mamy tutaj dużo nowych osób, więc jeśli chcecie dołączyć do naszego teamu, to zasubskrybujcie kanał, by trenować ze mną i z innymi trenerami regularnie. Dzisiaj przygotowałam dla Was trening, który potocznie nazwałam treningiem na oponkę, bo będziemy skupiać się na spalaniu kalorii, ale też dodatkowo na wzmacnianiu naszych mięśni głębokich grzbietu, ciała, czyli tak zwanym core. Zaczniemy sobie od rozgrzewki. Spokojnie przechodzimy do marszu i z marszu zaczniemy sobie robić pajacyki. Mam nadzieję, że macie przygotowaną wodę, bo na pewno dzisiaj nam się przyda, dlatego że trening będzie spalający. I do przodu. Wysoko ręce, rozgrzewamy obręcz barkową. 3, 2, 1. Wdech i przechodzimy sobie do zrobienia mobilności. Robimy wykrok. Kolanko idzie na matę. Rozciągamy nasze bioderka. Ci, co ze mną trenowali, to wiedzą dokładnie, o co chodzi. Ci, co są nowi, to oczywiście będę na bieżąco wszystko tłumaczyć. Napinamy pośladek, bioderko idzie w kierunku maty. Super. Podnosimy kolano do góry i otwieramy klatkę piersiową. Głowa idzie za ręką. Raz, góra i góra. Super. I zmieniamy nogę. Druga strona. Kolano na matę. Napinamy. Pośladek, rozciągamy biodro. Dociskamy je do podłogi. Super. Kolano idzie do góry. Otwieramy klatkę piersiową. Głowa idzie w kierunku ręki. Raz.
Oddychamy. Ekstra. Przechodzimy do lekkiego rozkroku, troszeczkę szerzej niż nasze biodra. Schodzimy sobie rękami po kolei po macie do podporu przodem i wracamy z powrotem do naszych nóg. Staramy się mieć nogi wyprostowane, czyli nie uginamy kolan, chcemy tutaj rozciągnąć nasze mięśnie. Hop, dół i wracamy góra. Możemy teraz ręce wziąć do góry, rozciągnąć się i z powrotem dół, ekstra i góra. Rozciągamy, przechodzimy sobie do rozkroku. Dalej jesteśmy w rozkroku, ale teraz troszeczkę węziej, tak na szerokość mniej więcej naszych bioder. Łapiemy się za palce u nóg, schodzimy do przysiadu, otwieramy biodro i teraz prostujemy nogi w kolanach. Staramy się rozciągnąć jak najbardziej tutaj nasze mięśnie. Jeśli ktoś nie jest w stanie do końca wyprostować kolan, to troszeczkę mogą zostać ugięte. Jeśli czujecie, że Wam się tutaj rozciąga, to właśnie dokładnie o to chodzi. Jeszcze chwilka. Super. Góra. Jeszcze troszeczkę rozruszamy nasze stawy, robimy kręcenie głową w jedną stronę, w drugą stronę. Naciągamy raz, naciągamy głowę w drugą stronę. Robimy krążenia ramion do przodu. Osoby zaawansowane mogą spróbować naprzemiennie. Jedna ręka do przodu, druga do tyłu, odwrotnie. Przedramiona, bioderka. I jeszcze zostały nam staw skokowy, nadgarstki i za chwilę przechodzimy do spalania naszej oponki. Uwaga, super. Zaczynamy od marszu i będziemy sobie kolejno przechodzić do następnych ćwiczeń. Uwaga, jesteście gotowi? Robimy sobie skip, hop.
Pracujemy mocno też tutaj rękami, nie tylko nogi. Ręce też pracują, całe ciało jest aktywne. Bardzo dobrze. Jeszcze chwilka. Uwaga, podkręcamy trochę tempo, musimy się jeszcze dogrzać, więc troszeczkę szybciej. Hop, hop, hop. Dawaj, dawaj. Dobrze. I spokojnie przechodzimy do marszu. Łapiemy oddech. Wydychamy powietrze. Super. Dobrze. Zaktywizujemy sobie teraz tutaj trochę nasze mięśnie skośne brzucha. Zaczynamy sobie robić przeskoki z rotacją tułowia. Hop. Jedziemy. Stopy są złączone. Skaczemy obunóż. Raz, dwa, raz, dwa. Dobrze. Hop, hop, hop. Dawaj, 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 jeszcze chwilka. Przyspieszamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Troszkę wolniej. Jeszcze chwilka. Czujecie tutaj rotację, jak nam mięśnie się aktywizują? Bardzo dobrze. Zwalniamy. Super. Marsz. Wyrównujemy oddech. Oddychajcie sobie spokojnie. Zrobimy sobie teraz zakroki z wyrzutem kolana do przodu. Ok. Jedna noga jest z przodu, lewa noga z przodu, prawa idzie do tyłu. Robimy wyrzut, powrót, wyrzut, powrót. Na razie powoli. Hop, tył, hop, tył. Super. Bardzo dobrze. Mocno tutaj też napinamy brzuch. Czujecie, jak się napina w trakcie ruchu? Ściągnijcie sobie jeszcze trochę ręce w dół, żeby jeszcze mocniej dopiąć ten brzuch. Hop, hop, uwaga. Przyspieszamy. Góra, góra, góra. Dobrze. Mocno. Jeszcze chwilka. 3, 2, 1. Luz. Marsz. Ale cały czas aktywnie, nie przerywamy, chodzimy, cały czas jesteśmy w ruchu. Oddychamy. Teraz będziemy robić drugą stronę. Przechodzimy na drugą nogę i na razie powolutku. Kolano do góry. Hop, hop, hop. Świetnie, napinamy brzuch.
I wydech. Uwaga. Za chwilę przyspieszymy. Starajcie się zrobić to jak najszybciej potraficie. Za 3, 2, 1. Hop, góra, góra. Dobrze. Szybciej, szybciej. Jeszcze chwilka. Hop, hop, hop. 3, 2, 1. Luz. Super, bardzo ładnie. Oddychamy. Ręce do góry i wydech. Teraz ręce idą za głowę. Zrobimy sobie takie ćwiczenie, że łokciem dotykamy kolanka. I tutaj znowu aktywizujemy nasz brzuch, ale jednocześnie spalamy kalorie, bo cały czas jesteśmy w ruchu. Hop, hop. Bardzo dobrze. Hop, góra. Łokieć idzie do przeciwstawnego kolana. Starajcie się tutaj nie garbić mocno kręgosłupa, tylko bardziej wyrzucić nogę do góry. Przyspieszamy. Raz, dwa, raz, dwa. Hop, hop. 3, 2, 1. Luz. Oddychamy. Podobne ćwiczenie, dalej ręce są za głową. Stajemy sobie troszeczkę szerzej i teraz dotykamy do tej samej nogi łokciem. Hop, hop. Super. Góra. Za chwilkę troszeczkę przyspieszymy. Za 3, 2, 1. Hop, hop. Góra. Ciśniemy mocno, mocno, mocno. Dawajcie. Jeszcze chwilka. 4, 3, 2, 1. Luz. Oddychamy. Super. Wydech. Kolejne ćwiczenie. Robimy wyrzut nogi i przeciwstawną ręką dotykamy stopy. I w marszu hop. 2, 3, 4, 5. Dobrze. Ręce pracują cały czas, nawet w marszu.
Uwaga, przyspieszamy. Raz, dwa. Dobrze, szybciej, szybciej. Dacie radę. Hop, góra, hop, góra. Jeszcze chwila. 4, 3, 2, 1. Marsz. I oddech. Oddychamy cały czas. Pamiętajcie, że jak nie oddychacie, to się szybciej męczycie, dlatego warto pamiętać o tym wdechu, wydechu. Wydech. I przechodzimy sobie teraz do step toucha. To ćwiczenie na pewno znacie. Klasyczek. Robimy step touch, a za chwilę będziemy dotykać przeciwstawną ręką do palców u stóp. Uwaga. Robimy raz, hop, przejście, hop. Na razie powoli, potem sobie troszeczkę przyspieszymy. Uwaga. Przyspieszamy za 3, 2, 1, hop, przeskok, przeskok. Dobrze. I góra, góra, góra. Wiem, że to nie jest łatwe, ale dacie radę. Bardzo dobrze. Hop. 3, 2, 1. Oddech. Teraz troszeczkę łatwiejsze ćwiczenie dla wyrównania tętna, oddechu. W marszu wyciągamy ręce przed siebie. Jeśli chcecie, macie butelkę z wodą, możecie ją tutaj chwycić. Dla osób początkujących możecie mieć ciężarek, jeśli macie w domu. Osoby początkujące na razie bez obciążenia robimy sobie tak zwaną kierownicę. Cały czas w marszu. Uspokajamy sobie oddech. Wysoko kolana. 3, 2, 1. Ponieważ to ćwiczenie było lightowe, to teraz troszeczkę na koniec przed naszą przerwą mocniejsze, czyli pajacyki. Uwaga, jedziemy. Góra. Hop, hop. Tempo, tempo. Cały czas. I teraz do przodu, ręce do góry.
Oddychamy. Jeszcze chwilka. 3, 2, 1. I słuchajcie, 30 sekund przerwy, szybkie napicie się wody i wracamy. Robimy kolejny blok treningowy. W kolejnym bloku popracujemy sobie bardziej już na dole, w podporze. Będziemy aktywizować nasz brzuch, popracujemy troszeczkę nad naszym kaloryferem. Jeszcze macie 10 sekund, więc już pomału odkładamy wodę. Wracamy tutaj do mnie szybciutko. Macie czas szybko jeszcze na polubienie tego filmiku, jeśli Wam się podoba. Ok, dobra. Schodzimy sobie w dół i zaczniemy od ćwiczenia, które już znacie z rozgrzewki, czyli podchodzimy stopami do rąk, wstajemy do góry, odchodzimy do tyłu. Uwaga, i jedziemy. Hop, góra i dół znowu. Odchodzimy i dochodzimy do dłoni. Góra. Hop. Góra. Napinamy mocno brzuch. Tutaj bioderka nie opadają, są cały czas w górze. Góra. Jeszcze chwilka, cały czas pracujemy brzuchem. Góra. Ostatni raz. Góra. Łapiemy oddech, bo troszeczkę podkręcimy tempo. Znowu schodzimy do podporu, podpieramy się rękami i tym razem z takiej pozycji wyrzut. Robimy wyrzut nóg do tyłu i powrót. Góra, ok? Na razie sobie zrobimy powoli, potem podkręcimy tempo. Uwaga, zaczynamy. Hop. Góra. Góra. Dobrze. Nie opuszczajcie bioder. Biodra są całkiem wysoko, ale też pamiętajcie, żeby one nie były, żeby pupa nie była wypięta całkiem do góry. Uwaga, przyspieszamy. Hop. Góra, tempo. Góra. I 3, 2, 1. Super, łapiemy oddech.
Dalej pracujemy w podporze. Schodzimy w dół. Nogi szeroko i teraz przeciwstawną ręką do stopy. Hop. Powrót. Wracamy do pozycji podporu. Pupa tutaj nie może być tak wysoko. Jesteśmy w standardowej pozycji. Trochę jak do pompki, tylko nogi szerzej. Jeszcze chwilka. Oddychamy. 3, 2, 1. I wstajemy do góry. Odpoczywamy w marszu. Jak tam? Dajecie radę? Dobrze. Mam nadzieję, że już czujecie trochę mięśnie brzucha. Oddychamy. Wydech. Kolejne ćwiczenie to będą pajacyki w podporze. Dalej jesteśmy w rozkroku i skaczemy pajacyki. Uwaga. Schodzimy w dół. Szeroko nogi i hop. Pajacyk. Pupa nisko cały czas. Dawaj, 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 hop. Ja wiem, że nie jest lekko. Też to czuję. Ale damy radę. Jeszcze chwilka. 5, 4, 3, 2, 1. Powrót. Chwilka przerwy. Wydech. Jeszcze raz schodzimy w dół. I jeszcze raz robimy pajacyki. Uwaga. Szeroko nogi i hop. Dobrze. Jedziemy. 3, 2, 1. Góra. Lubię to ćwiczenie, bo ono naprawdę daje popalić. I wydech. Przechodzimy sobie do leżenia na plecach. Robimy dalej brzuch. Słuchajcie, patrzę, że już spaliliśmy według mojego zegarka co najmniej 450 kalorii, więc ta oponka nasza już się topi. Robimy sobie brzuch, skosy dokładnie, dotykamy dłonią do pięty. Broda jest przyklejona do klatki piersiowej. Jedziemy.
Naprzemiennie, raz jedna, raz druga strona. Jeszcze chwilka. Dawaj, dawaj. Nie opadamy, cały czas tułów jest w górze, głowa jest wysoko. 3, 2, 1. Ok, luz. Połóż się na macie, rozciągnij trochę brzuch. Złap oddech. Super. Dalej ciśniemy brzuch. Teraz taka sama pozycja, tylko ręka idzie do przeciwstawnego kolana. Uwaga, ruszamy. Hop. Hop. Góra, góra. Dawaj, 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 jeszcze chwila. Napinaj brzuch cały czas. Wydech. 3, 2, 1. Super. Rozciągnij trochę brzuch, odpocznij. Możesz wyciągnąć ręce do góry, żeby ten brzuch jeszcze bardziej rozciągnąć, bo dalej on będzie pracował. Więc dajmy mu sekundkę dosłownie na odpoczynek. Ok, ręce teraz wkładamy pod pośladki i będziemy wypychać. Robić tak zwaną świecę, tylko z wyrzutem bioder do góry. Hop, góra. Jeśli jesteś osobą początkującą i nie dajesz rady wyrzucić nóg w górę, to zostań przy wyproście nóg w poziomie, ok? No to jedziemy. Hop, góra, góra. Dobrze, mocno do góry wyrzucamy biodra. Góra. To jest świetne ćwiczenie na mięśnie brzucha. 3, 2, 1. Super. Z powrotem rozciągamy brzuch. I przechodzimy sobie do deseczki. Deska najpierw bokiem. Osoby początkujące próbują się utrzymać tak. Jeśli nie dacie rady, możecie się tutaj drugą ręką lekko podeprzeć. Osoby zaawansowane, ręka do góry. Osoby bardzo zaawansowane mogą podnieść też nogę. Uwaga, jedziemy. Hop. Średnio zaawansowane mogą położyć rękę na biodro po prostu. Jeszcze chwila. Trzymaj.
5, 4, 3, 2, 1. Super. Przechodzimy na drugą stronę, ale najpierw rozciągniemy chwilkę brzuch. Wciągnij ręce do góry. Ok, druga strona i drugi boczek. Tak samo, taka sama zasada, osoby początkujące mogą się lekko podeprzeć, ale spróbujcie wytrzymać. To jest dosłownie chwilka, także wierzę, że dacie radę. Jedziemy. Jeśli podoba Wam się trening ze mną, to koniecznie zostawcie łapkę pod filmem. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to zasubskrybujcie, żeby tutaj spotykać się ze mną regularnie i dostawać powiadomienia o nowych treningach. Jeszcze chwila. Osoby zaawansowane, dawajcie. Jedziemy, noga do góry. 5, 4, 3, 2, 1. Luz, rozciągamy. Ok, przechodzimy do klasycznej deski. To, co dla mnie ważne, to żebyście rotowali miednicę w kierunku klatki piersiowej, czyli nie ma takiej pozycji, nie ma takiej pozycji, jest taka pozycja, ok? Chodzi o to, żeby czuć napięcie naszego brzucha. Uwaga, jedziemy. Góra, hop. Trzymamy, trzymamy. Mocno napinamy brzuch. Miednica idzie w kierunku klatki, pamiętajcie o tym. 5, 4, 3, 2, 1. Super. To jest koniec tej części treningu. Przechodzimy sobie jeszcze do rozciągania, wyciszenia. Także chodźcie, najpierw rozciągniemy sobie plecy. Wyciągamy się mocno do przodu. Rozluźnijcie się do boku. Mocno tutaj wyciągnijcie sobie ten bok, bo tutaj mięśnie skośne mocno pracowały. Niech nam się trochę porozciąga. Druga strona. Ok. Przechodzimy do kociego grzbietu. Wyciągamy kręgosłup. Hop, góra.
Jeszcze chwilka. Ok, z tej pozycji przechodzimy sobie do psa z głową w dół. Jeśli dacie radę, to dotknijcie piętami do ziemi. Kręgosłup jest wyprostowany. Rozciągamy sobie nogi, łydki. Ok, i z tej pozycji przechodzimy do góry. Rozciągamy nasz brzuch. Dzisiaj ten brzuch troszeczkę popracował. Ciekawe, czy będą zakwasy, ale powiem Wam, że no 600 kalorii. Sama się nie spodziewałam, że tyle uda nam się nawet spalić w tak krótkim czasie, także ładnie. Dajcie znać w komentarzu, ile u Was. Jeśli macie zegarek, jeśli ćwiczycie z zegarkiem, to koniecznie napiszcie, ile Wam tam wyszło. Super. Brawo dla Was, bo to był naprawdę intensywny trening. Napiszcie w komentarzu, które ćwiczenie było dla Was najtrudniejsze. No i zasubskrybujcie kanał. Widzimy się w kolejnym treningu. Do zobaczenia. Pa, pa.
Partnerem strategicznym kanału Well Be Studio jest Catering Pomelo, zdrowa i smaczna dieta pudełkowa z szerokim wyborem menu.
Jeśli chcesz pozostać w formie i czerpać radość z treningów, oglądaj nasze pozostałe materiały.